Grupa Kucharczyka zrobiła dwudziestopunktowy regulamin.
Nie, tępy chuju. Tłumaczyłem ci, że robili wszyscy, kurwa. Jakiś kurwa.
Szanowni Państwo, <laughs> chciałam przypomnieć, że jesteście Państwo <laughs> na mikrofonie.
Chodź tu.
I już się
Stasiu.
Co ty, Andrzej, pijesz? Nie pijesz, tylko palisz. Co, co to palisz tak na wizji?
Myślałem, że nie jestem.
Jesteś na wizji i palisz.
Wpisać tam do każdego z tych elementów jakąś liczbę.
Cyk, kurwa, wpisujemy pięć, kurwa, nie wiem, cztery.
Ja bym proponował wyłączyć mikrofon, bo słyszymy słowa niecenzuralne.
cztery, delta mniejsza od zera, brak rozwiązań. Jebać to.
To myślę, że był wypadek przy pracy, chociaż proponowałbym, żebyście Państwo jednak pilnowali mikrofonu, szczególnie jeśli...
Przepraszam pana, włączył mi się mikrofon, jakiś filmik się wpuścił, przepraszam bardzo.